Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach o nocnej porze Rosie. Przyznam wam się szczerze, że pograłam sobie troszeczkę chwilkę sama, żeby dopracować tutaj te wszystkie umiejętności potrzebne nam do pracy. Pisaliśmy dość tyle książek. Ej, Kevin przyszedł o takiej godzinie, może się coś stało, poczekajcie. Spróbujmy tej chwileczkę z nim porozmawiać, narzekaj na pochmurną pogodę może. Wracając do tego, co mówiłam, troszeczkę po prostu pisaliśmy książkę i to wszystko to było dość nudne, bo ona tak siedziała przy komputerze, potem kupiliśmy sobie książkę o rodzicielstwie, żeby tutaj zaliczyć ten punkt o czytaniu książek i to by było tak naprawdę na tyle. Rano lecimy do pracy na jedenastą, także do jedenastej tutaj troszeczkę sobie naszą Rosie pogramy, ale jak sami widzieliście, musimy ją jeszcze też położyć spać, bo nie jest ona w najlepszym już stanie. Kevin poszedł, szkoda Kevin, chcieliśmy z tobą porozmawiać, ale rozumiemy, że możliwe po prostu, że pomyślałeś, żeby wpaść do Rosie, ale zobaczyłeś, że jest zajęta i nie chciałeś jej przeszkadzać. Patrzcie, jak fajnie grają cienie i światła w naszym domu przez ten dach szklany. No coś po prostu pięknego. Rosie, jak skończysz w ogrodzie, to tak, pójdziesz sobie skorzystać z toalety, potem jesteś dość głodna. Zobaczymy, czy my coś tutaj w lodóweczce naszej mamy, żebyśmy nie musieli teraz może gotować. A co ona, przywitała się z Kevinem, którego tu już nie ma? Okej, aha, no i Kevin nam powiedział, że naprawdę musi już iść. No szkoda, Kevin, może zobaczymy się jutro, mam taką nadzieję, że po pracy znajdziemy dla siebie po prostu trochę czasu. Coś mi się tutaj Rosie zacięła, ale już na szczęście idzie. Nie mogę na nią patrzeć w tym ubraniu do pracy, po prostu strasznie mi się nie podoba, no ale nie będziemy jej tego zmieniali, nie wpływamy zbytnio na taką, na takie aspekty gry. Weźmiemy sobie porcję, zobaczymy, czy możemy rozmno- rozmnożyć żabki, niestety nie. Mamy tutaj kilka roślin z naszego właśnie festiwalu i myślę też, że zdążymy je sobie troszeczkę jeszcze zasadzić. Poczekajcie, co tutaj jest pietruszka? No nie za dużo, bo pietruszka nie jest droga, bardziej po prostu, żeby kiedyś przyszłościowo dzieci jadły zdrowo. Szałwię jedną, jedną może marchewkę i jedne te grzyby, właśnie mówię, nie pod kątem zarobkowym, a pod kątem po prostu zdrowego jedzenia. Przyjdziesz tutaj zasiać. O kurczę, czy to wszystko, co się świeci, jest do ewoluowania? Jak tak, to ja tu będę do jutra klikać, słuchajcie, sami widzicie, ile tego tutaj jest. Także ja sobie pozwolę poklikać, żeby jak naj, oczywiście jak najbardziej rano wstać i mieć po prostu rośliny lepszej jakości, zwłaszcza że no na tych truskawkach trochę idzie zarobić. Może nie tyle co na winogronach, ale jednak dość sporo. Szkoda, że nie ma takiej opcji jak ewolu- ewoluuj wszystko, bo to by naprawdę zaoszczędziło nam mnóstwo czasu, ale słuchajcie, i tak nie jest źle, bo początkowo w ogóle w Simsach cztery było tak, że do, do każdego, do każdej rzeczy ona musiała podejść i tak jakby stanąć przy tym i to ewaluować, także no naprawdę nie ma już teraz dramatu. Tutaj już jesteśmy prawie, zresztą sami widzicie, że przy końcu, także sobie pozwolę tutaj wszystko odklikać. Rosie w tym czasie przyszła pozasadzać wszystkie roślinki, także też spoko. Praca, którą wykonała, dobra, to będzie wszystko a propos tego, także to sobie po prostu masowo usuniemy. Słuchajcie, jest godzina prawie trzecia.
Jak wyglądają nasze potrzeby. Z energią jest słabo. Ja myślę, że ja po-, położę Rosie spać, potem ją wyślę do pracy i spotkamy się już z nią, jak ona tą pracę po prostu skończy. Godzina prawie ósma, budzimy Rosie, jest zestresowana w związku z tym, że musi wziąć ten ślub dla pieniędzy. Słuchajcie, myślę, że zdążymy tutaj podejść i sprzedać wszystkie nasze truskaweczki. Jak widzimy, dzisiaj jest dzień rabatów, czyli na wszystkie nasze zakupy dostaniemy dziesięć procent rabatu, tylko właściwie ja nie wiem, czy my będziemy coś jeszcze w tym domu teraz zmieniali. Powiem wam szczerze, że się zastanawiam, czy po prostu gdzieś tutaj już nie zaczniemy pomału budowy dużego domu, albo nie wiem, nie uzbieramy, no umówmy się, do, do dwudziestu tysięcy i wtedy nie zaczniemy budować, bo bez sensu jest pakować w ten mały domek, który kiedyś może będzie garażem i tak naprawdę nam się w ogóle nie przyda. A potem, no wiecie, no tynku z ścian nie zeskrobimy i tych pieniędzy po prostu nie odzyskamy, także myślę, że tak sobie to właśnie zrobimy. Słuchaj, jak ci się uda już wszystko zebrać, tutaj widzę, że potrzebują wody i to dość w miarę dramatycznie, także może jeszcze uda nam się przed pracą wszystko podlać. No i potem będziemy się już zbierali do naszej, ym, właściwie jak to się nazywa tutaj? Czekajcie, ona jest pisarką, więc będziemy szli do naszego wydawnictwa, o tak oczywiście chciałam powiedzieć. Także dajmy jej tutaj spokojnie skończyć, a po pracy mam nadzieję, że uda nam się już wyrwać naszego Kevina na randkę, no bo słuchajcie, przyjaźnimy się już z nim mega, może byłby już czas, żeby wyjść z jakąś taką romantyczną inicjatywą, także widzimy się już po pracy. I uwaga, Rosie właśnie wróciła, dostaliśmy z tego co widzę awans, już lecimy sobie tutaj zobaczyć, co to dla nas oznacza. Awansowaliśmy i teraz będziemy pracować jako niezależna felietonistka. Będzie teraz zarabiać dodatkowe sześć simoleonów na godzinę, otrzymując w sumie kwotę czterdziestu jeden simoleonów. Otrzymaliśmy też pięćset dziewięć simoleonów premii, martwą naturę z jabłkiem, dzbanem, książkami, butelkami i kwiatami, interakcję, podrzuć pomysł na historię. Zaczynamy pracę jutro. Kurczę, zobaczcie, jak nas <laughs> trochę pędzą do tej pracy. No nic, dzisiaj chciałabym, żebyśmy jednak mimo wszystko po pracy po prostu wyszły. W międzyczasie przy-, przyszły nasze rachunki i przyszła też informacja o tym, że głosowanie jest zamknięte, któ-, w którym braliśmy udział w zeszłym odcinku i że wygrał plan Smakosze. Łączcie się, także wygrywa tylko jeden, a myśmy tam oddawali na wszystko głosy. Rachunki siedemset osiemdziesiąt sześć simolonów. Powiem wam szczerze, że jak za tak mały domek, uważam, że to bardzo dużo, tylko zobaczcie z drugiej strony, jaką my mamy ziemię. Ziemia też kosztuje, także nie ma się co dziwić. Od razu opłacimy rachunki i lecimy. Tak się właśnie teraz zastanawiam, czy umawiamy się z Kevinem, czy może sobie dzisiaj zrobimy babski wieczór i umówimy się z naszymi przyjaciółkami, czyli z Taylor i z Melody, którą oczywiście wy, widzowie, znacie z naszego głosowania. Myślę zresztą, że sobie założymy tutaj klub, poczekajcie, tak nam będzie po prostu łatwiej z nimi, e, współpracować. Założymy nowy klub, e, nazwiemy go może tutaj Przyjaciółki i będziemy się z nimi właśnie spotykały chociaż raz na jakiś czas. Weźmiemy sobie takiego drinka na razie, potem jak już Rosie będzie matką, to może Taylor i Melody też znajdą swoją drugą połówkę i też założą rodzinę. Tutaj, co nie wiem, zmienimy sobie na pieluszkę, że niby takie spotkania, wiecie, matek. E, no ale na razie to po prostu niech to są jeszcze takie imprezy. Zasady rekrutacji to nie są takie ważne, tylko po prostu najważniejsze zajęcia klubowe, które sobie wybierzemy. Chciałabym, żeby to były na pewno interakcje przyjacielskie, żebyśmy cały czas pracowały nad naszą przyjaźnią, także poczekajcie, towarzyskie.
Weźmy sobie tutaj zachowuj się przyjaźnie wobec wszystkich, dokładnie. Weźmiemy sobie może jeszcze, poczekajcie, tutaj z takich rzeczy zabawa i gry. No nie wiem, właściwie tutaj nie wiem, coś nam z tego pasuje. Poza domem, tańcz. Chciałabym coś takiego właśnie, żebyśmy, wiecie, trochę korzystały po prostu z tego życia, no bo dziewczyny są młode, jeszcze nie mają żadnych zobowiązań, to niech tańczą, niech się bawią po prostu, niech piją, może drinki wybierzemy sobie też, poczekajcie, weźmy sobie tak jedzenie i napoje, yy, pij drinki, dobra. No i gdzieś od razu tutaj sobie właśnie z tym klubem ruszymy. Wiem, że chciałam się spotkać z tym Kevinem, ale słuchajcie, najpierw babeczki muszą sobie troszeczkę oplotkować, co się u nich działo przez ostatnie dni, bo dość rzadko się spotykały teraz. Były trochę zajęte po, zajęte po przeprowadzce i no nie miały czasu, żeby tutaj jeszcze wymienić swoje wszystkie emocje. Także o, Kevin przyszedł. Słuchaj, Kevin, możesz poczekać. Rosie nie wróci późno, bo wie, że jutro musi iść do pracy, także możesz na nas poczekać i spotkamy się po prostu po naszym powrocie. I uwaga, przybyłyśmy, podjęłyśmy taką decyzję, żeby, żeby z dziewczynami spotkać się dzisiaj w naprawdę ekskluzywnym klubie. Co mi tak wolno tutaj jedzie? Możliwe, że daję wam czas, żebyście się przywitały z nimi. Wiem, że niektórych z was na pewno teraz cieszy widok tutaj zarówno Melody, jak i naszej drugiej koleżanki, która się nazywała Taylor, bo pamiętam, jak żeście im kibicowali, żeby to one były głowami tej serii. Taylor poszło chyba trochę gorzej, ale Melody pamiętam, że przegrała z nami jednym, jedynym niestety punktem. Pokażcie Melody, gdzie tutaj jesteś, bo wszyscy by cię chcieli zobaczyć tutaj w wejściu. Zobaczcie, czekajcie, jedziemy sobie do niej. Na chwilę trochę klapniemy ścianę, tutaj się chowa, dopiero tak naprawdę wchodzi, się zastanawia, czy już może iść na clubbing, czy jednak ma się najpierw przywitać ze swoimi dziewczynami. Mają ci dziewczyny o czym do porozmawiania na pewno. Myślę, że tutaj Rosie opowiada właśnie o tym, że znalazła pracę, że się w miarę odnajduje, że jedną przed chwilą rzuciła, ale już ma kolejną i że na razie jest bardzo fajnie. No i gdzieś tam na pewno pomiędzy słowami opowie im o Kevinie. Tylko wydaje mi się, że to potrzebuje trochę czasu i może właśnie jakiegoś zakropienia drinkami, bo nasza Rosie tak naprawdę marzy o rodzinie, marzy o miłości, ale obawia się, że może cierpieć, bo gdzieś tam na pewno w życiu już tego cierpienia doświadczyła, dlatego jest tak troszeczkę na tą miłość jeszcze zamknięta, ale Kevin ze swoim uśmiechem topi lód jej serca, także kto wie, kto wie, może już wkrótce tutaj właśnie jakieś romantyczne rzeczy się pojawią. Rosie, myślę, że pierwszą kolejkę my postawimy i kupimy wam coś takiego, co tak by ładnie wyglądało, poczekajcie. Tylko też nie byłoby aż takie drogie, bez przesady, tak? To by była tak naprawdę cała nasza dniówka, aż tak szaleć nie będziemy, ale kupimy sobie może, o to dość fajnie wygląda, Cocoito, Coco Loco, coś tam, coś tam, to tradycyjny portorykański napój bożonarodzeniowy. <laughs> Wszystko się zepsuło, niestety nam nie pamię- nie pasuje. Weźmiemy sobie coś innego, nektary winogronowe też fajnie wyglądają, ale bym chciała coś takiego, o, na przykład to, tylko żeby jednak troszeczkę alkoholu miało. Także poczekajcie, no nie ma żadnych innych ładnych drinków, ej.
No teraz się rozczarowałam. No dobra, no to weźmy tę naszą całą dniówkę. E, myślę, że raz możemy sobie zaszaleć, <laughs> pozwolić sobie kupić. Chodźcie dziewczyny, zapraszamy was na drinki. Rosie stawia, mam nadzieję, że wy też postawicie jakąś kolejkę, a nie tylko nas tu będziecie na koszty narażały. Może nie powinnam tak bezpośrednio o tym mówić, ale no taka już po prostu jestem. Tu pojawiają się inni simowie, z którymi oczywiście możemy chwileczkę rozmawiać, ale na mężczyzn my już nie patrzymy, bo już po prostu Rosie wybrała, także nie będziemy tutaj już jej mącić. Patrzcie, jaki barman daje pokaz swoich możliwości. Zamówiliśmy drinki, dziewczyny, chodźcie, żeby wam nikt inny nie sprzątnął takiego drinka. Gdzie te nasze dziewczyny są? Gdzieś tutaj tańczą na, na, po prostu na parkiecie. Włączyłam nam od razu też spotkanie klubu, żeby nam się nabijały jakieś punkty. Także mam nadzieję, że te wyjście będzie po prostu dla nas udane, bo potrzebujemy odreagować. Wiecie, jak ona na co dzień non-stop tylko pracuje, zajmuje się tym, żeby jakoś przetrwać ten najcięższy czas, no to jest po prostu, wydaje mi się, że dość zmęczona. I uwaga, uwaga, teraz czas na nasze drinki. Pojawiają się pomalutku. Dziewczyny, pijcie. Zamówiłam dla nas. Jak widzimy tutaj Taylor chwali naszą e, Rosie chyba za wybór. I uwaga, wasze zdrowie. Cieszę się za spotkanie nasze, e, żebyśmy miały częściej okazję się jeszcze spotkać, gdzieś tam wyszaleć, a z czasem może kiedyś wyjść z dzieciaczkami na spacer, bo mam nadzieję, że tutaj te dziewczyny też mają podobne plany do nas, no ale tak naprawdę nie wiadomo, aż tak dobrze ich po prostu nie znamy. Dobra, wypiłyśmy drinka, myślę, że nie ma co zwlekać, trzeba iść tego drinka wypocić na parkiecie, także chodźcie, tańczcie razem, zobaczymy, jak wam tutaj pójdzie. Potem oczywiście spróbujemy zrobić jakiś wspólny taniec, ale na razie chociaż odrobinę pomachajmy naszymi biodrami. Uwaga, uwaga, Rosie już pomału idzie. Daję przykład dziewczynom, ale one chyba muszą najpierw dopić drinka, tak mi się wydaje. Przynajmniej tam Melody sobie jeszcze siedzi i nie może podejść. Możliwe, że parkiet jest już pełen. Ej, zobaczcie, jak dużo dzisiaj jest simów tutaj. No ale nie, jak widzimy, nie przeszkadza to Taylor, która już właśnie tutaj wymachuje rękoma i sobie próbuje potańczyć. No Rosie też nawet nie doszła na parkiet, a już tańczy. Niech się troszeczkę odstresuje. Ja tak troszeczkę z niepokojem zerkam na godzinę, bo zobaczcie, jest dwudziesta druga. My jutro do pracy idziemy na jedenastą, a musimy jeszcze ogarnąć nasz ogród. Także no ogólnie grubo. Nie wiem, do której sobie tutaj zostaniemy. Może tak do tej północy, a potem będziemy musieli się zwijać, żeby się po prostu położyć, no bo ten dzień tak naprawdę no dramatycznie szybko się kończy, jak się od jedenastej do dziewiętnastej jest w pracy. No takie typowe osiem godzin. W naszym życiu też tak niestety jest i często musimy wybierać, czy chcemy iść na klubing, czy chcemy jednak grupowy taniec weselny, kowbojski. Nie, weźmy sobie po prostu grupowy. E, czy chcemy jednak po prostu się wyspać. Czasem trzeba wybrać coś kosztem czegoś. Rosie dzisiaj wybrała balet. Zobaczymy, jak jutro za to zapłaci. Oby po prostu biedna nasza nie żałowała. Uwaga, uwaga, dziewczyny teraz przejmują parkiet dla siebie i będą wykonywały taniec grupowy. Rosie już stoi jako pierwsza liderka tego klubu, już się pomalutku buja. Taylor do niej dołącza i gdzieś tam pomału widziałam, że ze schodów schodziła Melody. Na razie się bujamy, czekamy, aż do nas dołączy, ale ona niestety nie może, bo jak widzimy, musi iść do toalety, także dziewczyny lecą same i tańczą sobie tutaj. Zobaczcie, nie ćwiczyły ani nic. O, Melody jednak została, żeby trochę tam się z nimi pobujać.
Nie ćwiczyły, ale jednak układ i tak im wychodzi, także no jestem pod wrażeniem, możliwe, że po prostu są tak ze sobą zżyte, albo może gdzieś tam kiedyś w swoim życiu to ćwiczyły. Rosie się śmieje, coś tam chyba im do końca nie poszło, ale jednak no ja uważam, że taniec wyszedł dość dobrze. Myślę też, że mogłabyś teraz tutaj chwileczkę właśnie Taylor opowiedzieć o Kevinie. Weźmy to może w ożywionej rozmowie. Melody już chyba nie zdążymy, bo ona chyba idzie się troszeczkę ogarnąć, bo jak widzieliśmy, miała wpadkę z pęcherzem, ale musimy jej powiedzieć, żeby się nie czuła, że jest po prostu przez nas w jakiś sposób, wiecie, pominięta. Nie możemy tak robić. Także zejdziemy sobie tutaj na dół do niej i spróbujemy tutaj właśnie na szybko jeszcze jej powiedzieć o tym, że ktoś się w naszym życiu pojawił. Jeszcze nie mamy żadnych romantycznych zapędów, ale że to jest raczej dobry sim. Jest troszeczkę niezręczny towarzysko, trochę nieśmiały, ale w tej właśnie swojej nieśmiałości jest bardzo, ale to bardzo uroczy. I to wydaje mi się, że Rosie chciałaby swoim przyjaciółkom na pewno powiedzieć. Czekajcie, nie będziemy musieli iść na dół, bo z tego co widzę, Melody przyszła tutaj do nas, także super. Zdążymy sobie jeszcze chwilkę porozmawiać, powiedzieć o tym obu naszym przyjaciółkom, że, tak jak powiedziałam, żeby żadna nie czuła się pominięta. I myślę, że to będzie już dobry moment, żeby nasze spotkanie klubowe kończyć i po prostu mykać do domu, bo zobaczcie, północ, mamy bardzo mało czasu, a Rosie jest dość zmęczona, także musimy troszeczkę zadbać o jej potrzeby, żeby jutro w pracy była w miarę świeża, no bo jednak jako autorka musi ona ten umysł mieć taki, wiecie, cięty. Dobra, widzimy się już w domku. Dotarliśmy, jest przed pierwszą, także no podróż zajęła nam bardzo długo czasu. Chodź Rosie, szybciutko skorzystamy z toalety, bo widzę, że tutaj pęcherz nie najlepszy. Może weźmiemy szybki prysznic, żeby spłukać z siebie, wiecie, taki smrodek klubu, bo kluby zawsze jednak pachną dość tak, no w zależności w jakich się bywa, ale zawsze tam po prostu pachną ludźmi, fajkami, imprezą i wszystkim. Także szybciutko weźmiemy jeszcze kąpiel, żeby się położyć spać już świeżym. Nasz ogród potrzebuje jutro naszej in- ingerencji, no wam powiem szczerze, ciężko się robi, ciężko się robi, ale to wszystko właśnie przez te wybory, jakich dokonaliśmy, że zamiast wrócić po pracy do domu, zająć się też pracą, przygotowaniem do pracy, bo zobaczcie, słabo nam poszło, to postanowiliśmy jechać na imprezę. Tylko no, słuchajcie, Rosie jest młoda, Rosie nie ma jeszcze dzieci, nie ma jeszcze zobowiązań, także nie ma się co dziwić, że co jakiś czas wybierze troszeczkę, tak może nierozsądnie, ale jednak wybierze roz-, rozgrywkę zwyczajnie. Ja ją tutaj położę spać i może zdążymy się jeszcze rano spotkać w ogrodzie, zobaczymy. Nie należało do udanych, no wiem, bo nic nie wydaliśmy, bo na razie zbieramy na budowę dużego domu. Słuchajcie, nie wiem, dajmy jej pospać do tej siódmej. Ja w tym czasie może posprzedaję troszeczkę jej wyposażenia. Czekajcie, żeby tego czas za szybko nie leciał. Trochę sobie może już zwolnimy, weźmy sobie na dwójkę. No i teraz tak, sprzedamy jej tak pietruszki, pietruszki, grzyby, truskawki, sprzedamy szałwię, sprzedamy tu pietruszkę, marchewkę też, poczekajcie, co my tu jeszcze byśmy mogli z tego sprzedać. No starego jedzenia chyba się niestety nie da, to zbieramy dla dzieciaczków, ale tak, te plakaty też sprzedamy i troszeczkę, jak widzicie, kasy nam się tutaj uzbierało, także ja się bardzo cieszę. Potem jesteśmy bardzo głodni, nie wiem, o której, myślę, że to już będzie czas wstać, bo ogród trzeba niestety ogarnąć. Jutrzejszy dzień nie będzie dla nas łatwy, bo ja już wiem, że będziemy odsypiali po prostu dzisiejszy.
Tak to niestety jest. Zjedzmy sobie szybko, póki coś jeszcze mamy do zjedzenia. No i Rosie potem spróbujemy do tego ogrodu podejść, żeby przed pracą tutaj jednak zebrać. Patrzcie, znowu są de- do ewoluowania. Kurde, te nasze rośliny jak szybko rosną, no niby się tylko cieszyć, ale z drugiej strony, no ja co chwileczkę muszę tutaj klikać, żeby poprawiać ich jakość. Zobaczcie, to jest też tutaj do ewoluowania. Możliwe, że tutaj po prostu jest taka dobra gleba. Nie wiem, rzadko mieszkam w tym mieście, także aż się zaskoczyłam. Chodź, pójdziemy teraz, sprzedamy wszystko. Ej, będzie ładny hajs. Widzieliście, z jednego krzaka mamy dostać czterysta tamtego dobrej jakości, także naprawdę warto jest tutaj poświęcić czas i klikać i ewoluować, bo to naprawdę wpływa potem na nasze pieniądze, które nam się przydadzą. Wiecie dobrze, bo już Wam o tym mówiłam, że ja najbardziej lubię ten etap bogacenia się, ale szczerze mówiąc, e, troszeczkę czuję presję tego, że powinniśmy już pomalutku myśleć o ślubie, myśleć o dzieciach, a co za tym idzie, no po prostu musimy te pieniążki robić troszeczkę szybciej. Dobra, jest siódma czterdzieści dwa, zdążymy sobie jeszcze ochw-, odchwaścić. Jak widzicie, no hajs uzbierał się nam naprawdę fajny, naprawdę warto jest tutaj tym ogrodnictwem, nad tym ogrodnictwem się pochylić. Nie, nie zatrudnij zawodowego <laughs> ogrodnika. Opryskaj przeciw tutaj owadom, e, zwłaszcza że czasami po prostu nasze roślinki, jeżeli są w dobrej jakości, to z czasem wystarczy je tylko zredukować i mieć naprawdę dziesięć krzaków, ale te dziesięć krzaków, krzaków, jeżeli dziennie da nam przykładowo każdy po czterysta simoleonów, no to i tak jesteśmy ustawieni i zarabiamy więcej niż w jakiejkolwiek chyba pracy simowej można zarobić. No nie wiem, może jako lekarz na dziesiątym poziomie zarabia się więcej, ale tak to sami zobaczcie, ile my dostajemy za dzień. czterdzieści jeden za godzinę, pracujemy około osiem godzin, tak? Nie, teraz już troszeczkę chyba krócej, no ale i tak, no nie jest to porównywalne do tego, co możemy mieć tutaj. Za dwadzieścia pięć minut, no tak, bo idziemy na dziewiątą, o kurde. Zdążymy odchwaścić, chociaż opryskamy sobie jak wrócimy, Rosie, na spokojnie. Będziemy musieli też podlać, niestety nie spadł deszcz, żeby mógł nam podlać, ale to nic, dobra, zostawiaj te roślinki i lecimy do pracy, żeby się nie spóźnić, bo jak już widzimy i tak troszeczkę idziemy spięci, no i nie zrobiliśmy tego, co powinniśmy byli przed pracą zrobić. E, poczekamy na naszą Rosie, aż wróci. Tymczasem, jak widzicie, dzwoni do nas Taylor. E, Christopher i ja mamy ze sobą mnóstwo świetnej zabawy, dzięki za radę. Dostajemy też za naszą książkę Simoleona. Na razie jest to naprawdę nieadekwatne do pracy, którą włożyliśmy w tą książkę, ale spokojnie, pieniążki będą się zgadzały, tylko trzeba przetrwać ten czas, kiedy nikt nas jeszcze nie zna i nikt się naszymi historiami po prostu nie interesuje. Rosie właśnie wróciła. Jak widzicie, zarobiliśmy trzysta dwadzieścia osiem simoleonów. No to są po prostu śmieszne pieniądze w porównaniu z tym, co my wyciągamy na ogrodzie, ale trudno, żadna praca nie hańbi i żadna nie daje od razu kokosów, także będziemy sobie cierpliwie drapali się do tego, żeby w końcu te pieniążki zarabiać porządne. Chyba nasze rośliny nie potrzebują wody, potrzebują na pewno opryskania i odchwaszczenia. Coś tutaj mi się świeci, że powinno być ewaluowane, ale nie wiem tak naprawdę co. Rosie jest strasznie śpiąca. Myślę, że w dzisiejszym odcinku położymy już ją spać i będziemy sobie pomalutku kończyli. Ja tutaj troszeczkę ją po prostu tu postawię na nogi. Jutro ma wolne? Powiedzcie, że ma wolne. Ma wolne.
Kevin przyszedł. No nie, no nie możemy trzeci raz go zignorować. Słuchajcie, zagadamy go. Przestań na chwileczkę tutaj pryskać. Zagadamy go, weźmy sobie teraz tak. Zapytaj, jak minął go dzień i potem z nim będziemy po prostu sobie rozmawiali, a ty w międzyczasie będziesz sobie tutaj ogarniała swój ogródek, dlatego że no, byłoby już mi bardzo przykro, gdyby Kevin naprawdę trzeci raz spotkał się u nas z zamkniętymi drzwiami, bo my jesteśmy zajęci naszą pracą. No słuchajcie, no trzeba jednak pamiętać o tym, że Kevin jest dla nas bardzo ważny i możliwe, że to jest najważniejszy moment dnia dla naszej Rosie i musimy tutaj ją wspierać oczywiście, żeby ta znajomość się rozwijała. A ty kim jesteś? Kayla? Nie znamy się chyba. Nie wiem, czy chcemy się poznać. Właściwie jak już do nas przyszłaś, to pewnie masz jakieś powody. No ale patrzcie, my musimy się jej spróbować przedstawić, mimo że ona do nas przyszła. No troszeczkę bez sensu. Wyślemy ją do domu i skupimy się tutaj po prostu na rozmowie z Kevinem. Jak widzimy, pryszczemy zawzięcie, ale przy okazji tutaj troszeczkę z nim rozmawiamy. Żartuj o dawnych czasach. Weźmy sobie może tutaj jeszcze, nie wiem, okaż mu podziw. Po prostu tak opowiedz mu, co robiłaś dzisiaj w pracy, że ogólnie nie był to dla ciebie najłatwiejszy dzień, bo wczoraj z dziewczynami byliście na klubingu, no i dzisiaj byłaś bardzo śpiąca, bardzo zmęczona, ale oczywiście dałaś z siebie wszystko. No i masz wrażenie, że to dobrze na twoją ocenę pracy mimo wszystko wpłynęło, bo zobaczcie, mamy ocenę dobrą. Myślę, że tutaj chwileczkę z nim jeszcze porozmawiaj, a potem po prostu go przeproś i powiedz, że musisz się iść położyć, bo jesteś w tak złym stanie. Poczekaj, nie, Kevin jest smutny, musimy mu chwilę poświęcić. Ale zaliczamy właśnie omdlenie. Niestety energia spada nam totalnie do zera i nasza Rosie wykończona pada. Potem chwileczkę jeszcze spróbujemy tutaj z nim porozmawiać, obejmiemy go może, żeby mu troszeczkę ten humor jednak poprawić. O, pożartujemy o dawnych czasach, żeby się trochę uśmiechnął, a potem jednak będziemy już uderzali w pościele, żeby się wyspać na dzień jutrzejszy i na kolejny odcinek. Słuchajcie, ja myślę, że my sobie w tym momencie zakończymy. Bardzo Wam dziękuję. W przyszłym odcinku myślę, że gdzieś już z tym Kevinem postaramy się wyjść, żeby coś między nimi romantycznego pomalutku się działo. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Pozdrawiam, MissSims.